It's interesting. Thank you. This is a late show or like a late late show?
Na widzi, przyda czy marzy mi się jest jedna pożyczka z Alior Banku. Do tego łatwo sprawdzi ci się rata w telefonie.
Rzeczywista roczna stopa oprocentowania 9,91%. Alior Bank.
Mój dzień jest intensywny. Zaczyna się wcześnie. Szybkie sprawdzenie maila, praca i spotkanie za spotkaniem. A wieczorem relaks z ulubionym serialem. Moje oczy są podrażnione, suche i zmęczone.
Pomóż swoim oczom kroplami Vedixin Intense. Vedixin Intense to zero konserwantów i aż 6 składników aktywnych, które nawilżają suche i zmęczone oczy, chroniąc je przed dyskomfortem.
To jest wyrób medyczny. Używaj go zgodnie z instrukcją używania lub etykietą.
Vedixin Intense. Zobacz różnicę.
Katar sienny? Allertec Efekt. I czujesz efekt. Łzawienie? Allertec Efekt i czujesz efekt. Swędzenie? Allertec Efekt i czujesz efekt. Allertec Efekt z bilastyną blokuje wszystkie te objawy alergii i działa już po pierwszej tabletce. Allertec Efekt. Poczuj efekt, nie alergię. To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Nie przekraczaj maksymalnej dawki leku. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Dodaj świeżości do codzienności. Mentos. Jest tu fresh.
Zobacz, co zrobiłem! Idealną perłę! Nieźle, ale spójrz na to.
Wow! Prawdziwa małża Wenus!
Red Bull doda ci skrzydeł.
Jazda na koniu tyłem wydaje się trudna. Ale jedyne, czego potrzebujesz, to żel pod prysznic Old Spice 3 w jednym, by nadać męski zapach jakości perfum ciału, twarzy i włosom za jednym zamachem. Dobrze pachniesz, człowieku.
Lidl. Najtańszy.
I to już po raz ósmy. Według Faktu spośród czterech badanych podmiotów koszyk 27 podstawowych produktów jest najtańszy w Lidlu. Biedronka droższa niż Lidl i to aż o 20%.
Zdjęcie jakich miliony? Czy jedno na milion? Samsung Galaxy S24 Ultra z funkcją Photo Assist. Teraz w plusie 600 zł taniej. Galaxy AI już tu jest. Plus.
Poznaj przełom w odżywianiu. Pełnowartościowy posiłek Etex Hyperfood. Jedna butelka to jeden posiłek, zapewniający sytość do 5 godzin i wspierający utrzymanie prawidłowej wagi. Etex Hyperfood. Licz kalorie, dbaj o ciało.
Nadwrażliwe zęby? Powiedz nie nadwrażliwości z pastą Elmex Sensitive Complete Protection. Przeciw nadwrażliwości zębów, próchnicy, osłabieniu szkliwa, kamieniowi nazębnemu i podrażnieniu dziąseł. Kompletna ochrona od Elmex, marki numer 1 rekomendowanej przez dentystów.
I was a young man locked up in a terrible place.
We must keep living. Whatever it takes.
Trudniej ci się ruszyć? Weź kolagen 11 000+, który zawiera składniki pomagające twoim stawom i aż 11 000 mg kolagenu Peptan. Rusz przed siebie i nie daj się zatrzymać. Kolagen 11 000+ od Doppelherz.
Żywiec Zdrój Mocny Gaz przedstawia.
Ale upał.
Może chcesz jakiś napój?
Co ty wiesz o orzeźwieniu?
Już tylko chwilę. O sobie tylko tyle.
Moc orzeźwienia, zero słodzenia.
Herbapol kocha naturę z wzajemnością. Dlatego jesteśmy z nią tak blisko każdego dnia. A ona daje nam z siebie to, co najlepsze. 75 lat. Zakochani w naturze z wzajemnością.
Opowiedziałem ekspertowi z banku, jak nam się życie zmieniło. No, nie będę ukrywał, że trochę się tu nie mieścimy już.
Czyli to nowe mieszkanie.
Przydałoby się większe.
To kredyt razem.
No ale my nie mamy ślubu.
Tak też można.
Kto się rozwija, potrzebuje miejsca. Zapytaj o kredyt hipoteczny eksperta z ING na wideo. On ci najlepiej podpowie.
Pani magister, mam taki wstydliwy problem. Nadmiernie się pocę, szczególnie w sytuacjach stresowych. Mój antyperspirant nie daje już rady, a na koszuli pojawiają się mokre plamy. I do tego te spocone dłonie.
Polecam Transpiblock. To skuteczny i przebadany bloker potu. Działa aż do 5 dni. Hamuje wydzielanie potu i nieprzyjemnego zapachu oraz nie podrażnia skóry. Sama sprawdziłam. A na spocone dłonie i stopy polecam Transpiblock w sprayu. Transpiblock. Nie stresuj się potem.
Our commitment is 2050.
C'est 2050. Je vous assure que nous atteindrons
2050.
Finansowaniu Renault. Samochód roku 2024.
Nagły ostry ból znów pokrzyżował ci plany? Weź Dexak, pierwszy w Polsce deksketoprofen, który trafia w źródło problemu i przynosi szybką ulgę w ostrym bólu. Nie pozwól, by ból cię ograniczał. To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania i tylko wtedy, gdy jest to konieczne. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Mistrzu, chodź, pokażę ci moją nową brykę.
O!
Taka jak moja pierwsza.
O, perełka. Chyba dasz się przejechać?
Nieubezpieczony jeszcze.
No to już. Bezpiecz na Mubi.
Na Mubi.pl porównasz ceny polis i możesz zaoszczędzić kilka stówek na ubezpieczeniu.
Dobre. Mubi. Tanio ubezpieczyć lubi.
Zaczęłam od sypialni dziewczynek. Było ekstra, więc zabrałam się za przejście do salonu koleżanki.
Ale ładnie.
A stamtąd prosto do jej domku na wsi. I do szkoły po drugiej stronie drogi. Kolory wybraliśmy jednogłośnie. Co dalej? Masz coś, co mogłabym pomalować? Beckers. Malowanie nabiera kolorów.
Plamoodporne farby Beckers Designer Color. Rekomendowane przez Polskie Towarzystwo Alergologiczne.
Typowy błąd początkujących.
Tak, oni wszyscy zaczynają od zewnątrz.
I co? Pomóc mu?
No tak. Masz! Spróbuj z Red Bullem!
Red Bull doda ci skrzydeł.
Tylko tyle? No podoba się mi to.
Masz to Brico!
Tak zaskakujące hot ceny w Bricomarché tylko do soboty. Tego nie można przegapić.
O, tu mają cenę wyśmienitą.
Masz to Brico!
Sprawdź gazetkę Bricomarché i odkryj jeszcze więcej produktów do domu i ogrodu w wyśmienitych cenach.
Masz to Brico!
A nie pomyślałeś o tym, że w tym STS-ie też są goście, którzy kochają sport i ten żar, kiedy patrzysz, jak chłopaki z orzełkiem wybiegają na boisko i wierzysz, że to będzie ten raz. Ale wymyśliłeś.
STS, sponsorem reprezentacji.
Odkryj rok nowości Skody. Nowa Skoda Octavia. Jeszcze piękniejsza. Jeszcze bezpieczniejsza. Jeszcze wygodniejsza. Ta idealna. Nowa Skoda Octavia. Odkryj doskonałość w każdym szczególe. Nowa Skoda Octavia. Potęga doskonałości. Skoda.
Poznaj serię Huawei Pura 70. Uchwyć każdą chwilę z ultraszybką migawką. Sięgaj dalej, by dostrzec to, co niezwykłe. Zmień perspektywę i poszerz swoje horyzonty. Łap każdą okazję, by wyznaczać nowe granice mobilnej fotografii.
Teraz w Plusie do smartfonów Huawei z serii Pura 70 słuchawki Huawei FreeBuds Pro 3 gratis. Zapraszamy do salonów. Plus.
Poznaj przełom w odżywianiu. Pełnowartościowy posiłek Eatix Hyperfood. Jeden baton to jeden posiłek zapewniający sytość do 3 godzin i wspierający utrzymanie prawidłowej wagi. Eatix Hyperfood. Licz kalorie, dbaj o ciało.
Jula ma już 45 lat. Świętujemy specjalną ofertą urodzinową. Od 1979 roku pomagamy naszym zaradnym klientom, dając im potrzebne produkty w niskich cenach. Zacznij swój kolejny projekt z Jula. Zapraszamy do multimarketów i na jula.pl.
Capri Sun, the taste of fun.
Our commitment is 2050.
C'est 2050. Je vous assure que nous atteindrons
Netto miesięcznie. Oferta dla firm w finansowaniu Renault. Samochód roku 2024.
Tylko dzięki Ambilight TV poczujesz się jak na stadionie. To jak brać udział w meczu, będąc w swoim salonie.
Kup w Media Expert Ambilight TV Philips 65 cali. Niezapomniane wrażenia sportowe dzięki odświeżaniu 120 Hz. Teraz z kodem rabatowym o wartości 500 zł. Taniej.
Już wiem, z kim współpracować. Ta firma ma zielony scoring, dzięki niemu oceniam szanse na otrzymanie pieniędzy, a ta jest dopisana do Krajowego Rejestru Długów. Nie wybieram jej. Jestem przedsiębiorcą, tak samo jak ty, i też traciłem pieniądze przez nierzetelnych kontrahentów. Zacznij korzystać z narzędzi KRD, które zmniejszają ryzyko. I wybieraj tych z zielonym scoringiem. Wejdź na krd.pl i sprawdź sytuację finansową dowolnej firmy w Polsce.
Zobacz wyraźniej i bez refleksów na matowym ekranie. Działaj wygodnie i tak jak lubisz. Maluj z łatwością w aplikacji GoPaint. Nowy tablet Huawei MatePad 11,5S.
Żywiec Zdrój Mocny Gaz przedstawia.
Ale upał.
Może chcesz jakiś napój?
Co ty wiesz o orzeźwieniu?
Już tylko chwilę. O sobie tylko tyle.
Moc orzeźwienia, zero słodzenia.
Jesteśmy u Borysa na kolacji i oglądamy mecz.
Będę musiał użyć długiego cyklu, żeby to domyć.
Nie musisz. Z Fairy wystarczy, że włożysz naczynia i kapsułkę i wybierzesz krótki cykl, by zaoszczędzić energię.
Aktywator do krótkich cykli sprawia, że nowe kapsułki Fairy Platinum Plus działają od razu po zetknięciu z wodą.
Nie wierzę. Wybierz krótki cykl z Fairy i zwyciężaj!
Bo krótki cykl pozwoli Ci zaoszczędzić do 20 zł za prąd. Fairy Platinum Plus. Nasz najlepszy efekt czystości nawet w krótkich cyklach.
Robisz rzeczy po swojemu, bo taki jesteś. A Straight to podkreśla. Straight. Wyrażaj siebie. A teraz wypróbuj nowy zapach. Straight Game.
Dla wszystkich, którym upał odbiera energię. I dla tych, którzy chcą nawodnić organizm. Dla wszystkich, którzy szukają orzeźwienia i chcą cieszyć się latem. Litorsal, twoja musująca dawka energii. Nawadnia, gasi pragnienie i utrzymuje właściwy poziom elektrolitów w upalne dni. Litorsal, numer 1 na nawodnienie. Doskonały na upały. Teraz nowość. Litorsal multivitamina z żeńszeniem. Dla energii i dobrego samopoczucia.
Dodaj świeżości do codzienności. Mentos. Jest tu fresh.
Nie sądziłam, że potrzebuję Swiffera, dopóki nie zobaczyłam, jak łatwo zbiera moje włosy z podłogi. Wow! Jego sierść także, a wszystko w mgnieniu oka. Tylko popatrz, a ta obłędna miotełka zbiera i zatrzymuje kurz, a ja niczego nie podnoszę. Jestem twoją fanką. Swiffer, po prostu wow! Jest tego wart.
Każde pranie niszczy twoje ubranie. By to powstrzymać, stworzono Woolite Keratin Therapy z aktywną formułą, która tworzy barierę powstrzymującą niszczące siły tarcia. Woolite Keratin Therapy. Czyste pranie bez zniszczeń.
Dziś bardziej niż kiedykolwiek warto trzymać się razem. Członkostwo w NATO, największym sojuszu obronnym świata, zapewnia nam bezpieczeństwo i wzmacnia polską gospodarkę. To już 25 lat Polski w NATO. Silni w sojuszu.
Capri Sun, the taste of fun.
Pani magister, mam taki wstydliwy problem. Nadmiernie się pocę, szczególnie w sytuacjach stresowych. Mój antyperspirant nie daje już rady, a na koszuli pojawiają się mokre plamy. I do tego te spocone dłonie.
Polecam Transpiblock. To skuteczny i przebadany bloker potu. Działa aż do 5 dni. Hamuje wydzielanie potu i nieprzyjemnego zapachu oraz nie podrażnia skóry. Sama sprawdziłam. A na spocone dłonie i stopy polecam Transpiblock w sprayu. Transpiblock. Nie stresuj się potem.
Mistrzu, chodź, pokażę ci moją nową brykę.
O!
Taka jak moja pierwsza.
O, perełka. Chyba dasz się przejechać?
Nieubezpieczony jeszcze.
No to już. Bezpiecz na Mubi.
Na mubi.pl porównasz ceny polis i możesz zaoszczędzić kilka stówek na ubezpieczeniu.
Dobre. Mubi. Tanio ubezpieczyć lubi.
Znowu złapał cię skurcz mięśni? Odczuwasz drętwienie i mrowienie kończyn? Może brakuje ci magnezu? Pozbądź się skurczy. Sięgnij po Zdrovit Skurcz Senior. Preparat zawiera magnez, niezbędny dla prawidłowej pracy mięśni, potas dla utrzymania prawidłowego ciśnienia oraz ekstrakt z głogu wspomagający krążenie krwi. Zdrovit Skurcz Senior to preparat magnezowy stworzony z myślą o potrzebach seniorów. Zdrovit Skurcz Senior i niech skurcz cię nie ogranicza.
Mój dzień jest intensywny. Zaczyna się wcześnie. Szybkie sprawdzenie maila, praca i spotkanie za spotkaniem. A wieczorem relaks z ulubionym serialem. Moje oczy są podrażnione, suche i zmęczone.
Pomóż swoim oczom kroplami Vedixin Intense. Vedixin Intense to zero konserwantów i aż 6 składników aktywnych, które nawilżają suche i zmęczone oczy, chroniąc je przed dyskomfortem.
To jest wyrób medyczny. Używaj go zgodnie z instrukcją używania lub etykietą.
Vedixin Intense. Zobacz różnicę.
Mamo, szybko, skaleczyłem się!
Spokojnie, mamy Raniseptol.
A, jest Raniseptol?
Na otartą skórę też go używamy. Spray na rany Raniseptol to podstawa naszej apteczki. Dlaczego? Bo zawiera nanosrebro, więc działa antybakteryjnie. A najważniejsze, Raniseptol zapobiega zakażeniom ran oraz wspomaga ich gojenie.
I nie szczypie!
To jest wyrób medyczny. Używaj go zgodnie z instrukcją używania lub etykietą.
Lidl. Najtańszy.
I to już po raz ósmy. Według Faktu spośród czterech badanych podmiotów koszyk 27 podstawowych produktów jest najtańszy w Lidlu. Biedronka droższa niż Lidl i to aż o 20%.
RTV Euro AGD.
Okazja goni okazję, bo to mistrzowska wyprzedaż w euro.
Smartfon Motorola 629. Odkurzacz Tefal 2249. I do września nie płacisz. W sklepach i na euro.com.pl.
Herbapol kocha naturę z wzajemnością. Dlatego jesteśmy z nią tak blisko każdego dnia. A ona daje nam z siebie to, co najlepsze. 75 lat. Zakochani w naturze z wzajemnością.